Witam Was, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek taki e, skromniejszy, trzydzieści złotych, miks, e, dwie zdrapki za pięć złotych, pastelowe dziewięć, I Love Neon Cash. Ona już jest taka starsza, dlatego ją wziąłem do przetestowania. No i dwie za dziesięć, Ekstra Linia i Paradiso. Fajnie się złożyło, obie różowe. Te pastelowe też takie różowe, więc taki trochę różowy miksik. Dobra, wkład trzydzieści złotych, oby jak najwięcej się zwróciło. I co? Idziemy I Love Neon Cash, numerek piąty. Szukamy wygrywających liczb i pliku dodatkowo. Wygrywa nam cztery, sześć, siedem, ale ciekawe liczby i dwadzieścia trzy. No tak blisko siebie dosyć te trzy. A mamy co? dwadzieścia siedem, cztery. Mamy wygraną. Pięknie. trzydzieści dwa, nie będzie zera. trzydzieści i dwadzieścia trzy. O, mamy drugą wygraną. No to dziesięć złotych jest. osiem, blisko. sześć, trzecia wygrana. Ale fajna zdrapka. siedem, czwarta wygrana. Pięknie. dwa i trzy, a i blisko. Ale dobra, mamy coś. Czwórka, pięć złotych. dwadzieścia trzy, pięć złotych, sześć, pięć złotych i siedem, pięć złotych. dwadzieścia złotych mamy na tej zdrapce. No i fajnie. Fajnie, praktycznie już odcinek się zwrócił tą jedną. Dobra, numerek teraz trzydzieści sześć, tamta była z piątką. E, pastelowe dziewięć, tutaj dziewiątek szukamy po prostu, żadnej filozofii. Mamy osiem, mamy dziewięć niebieskie, czyli odcinek zwrócony. Ale fajnie. trzy. Brałem w nowym miejscu. O, dziewięć. Mamy plus. Ma, y, brałem w nowym miejscu. Niedaleko mojej pracy wybudowali, wiecie, tam pawilony handlowe. O i przy jednym z, ze sklepów spożywczych na K jest salonik prasowy i tam wziąłem. No i fajnie, i dobrze zrobiłem. osiem, siedem, dwa i cztery. Czyli tutaj mamy co najmniej piętnaście złotych. Nie wierzę. trzydzieści. Uff, pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce. Wow, to chyba mój rekord w tej zdrapce. U, to mamy fajny plus. No to fajne miejsce, fajny salonik prasowy. Super, pięćdziesiąt złotych na tej zdrapce.
To mamy już siedemdziesiąt. <laughs> Jak dobrze liczę, tak. To teraz ekstra linie, numerek osiemnasty. Ale fajnie zrobiłem. Mamy, mamy fajny plus. Dobra, numerek osiemnasty. Czekajcie, tylko spróbuję tak zrobić, żeby było ładnie widać. Dobra, myślę, że teraz będzie ok. Będę Was przesuwał. Słońce, dzwonek. Albo jeszcze trochę oddaję, oddalę. O. Słońce i dzwonek. Mega się cieszę. Już fajny wynik. Słońce jest. Słońce, dobra. Arbuz, księżyc już tylko może być lepiej. Arbuz i księżyc. Arbuz jest. I księżyc. Pani oczywiście sama podawała, no w takich miejscach raczej nie można wybierać. Łódź i rolki. Mamy rolki. Nowe miejsce. Pierwszy raz tam wziąłem. Przy okazji zakupów. Rolki. Dobra. Okulary popcorn. Popcorn jest. Widziałem. Tu jest popcorn, tu jest popcorn, a okularów chyba nie dali. Dobra. Rower, klapki, kojarzę. Klapki. Tu są klapki, tu klapeczki. Rower. No sporo symboli. Akurat tych dali. Okej. Ptak i sakwa. Mamy ptaka. Kolejny ptak, jeszcze jeden. Dobra. Następnie serce i klucz. Nie chcą dać linii tutaj, no. Za dużo bym chciał. Dobra, mamy to. Biedronka, motyl. Motyl, Biedronka, Biedronka jest kolejna. O, sporo tych biedronek, tylko one chyba jeszcze nic nie dają. Motyli nie widzę w ogóle. Dobra.
Kości i leżak. Mamy leżak. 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 Dobra, i kości. Korona i balony. Mamy balony. O, tutaj są balony. Czy kwiatek był? Nie, kwiatka nie było. Korona, balony. Podkowa i czapka. Podkowa, no tak krąży, krąży. Podkowa i czapka. Wszędzie tak niby blisko linii, a daleko. Krab i diament. Krab i diament. Mamy kraba. O, chyba nic jednak nie będzie, coś mi się wydaje. Ostatnie piłka, moneta. Moneta jest, moneta jest, piłka. No i chyba jest pusto niestety. Dokładnie, ale ja się nie przejmuję, mamy już plus, czyli najmniejsze zdrapki na razie się najlepiej spisały. Numerek dwadzieścia jeden, teraz Paradiso. No może Paradiso coś fajnego da. Serce i wodolot. Dobra, trafiłem. Mamy tutaj serce i wodolot. To może z tego miejsca i Paradiso będzie szczęśliwsze. Rozgwiazda i torba. Oby tak było. Torba. Tu jest rozgwiazda. Rozgwiazda i torba. Dobra. Termometr Łódź. Łódź, termometr.
Dobra. Dobra, tu mogę do końca iść. Pomarańcza i napój. Pomarańcza i napój. Tu motylka poproszę za dwieście. Ciekawe, czy dadzą. Pewnie nie. Pomarańcza i napój. Jak coś pominę, to zawsze są kontrolne, nic nie zginie. Nuta arbuz. Nuta arbuz. Nuta, o, deska za dziesięć tysięcy. O, fajnie, przydałoby się taka kwota. Kompas i żółw. Wydawało mi się, że coś ten kompas daje, ale nie. Kompas i żółw. Żółw jest tutaj. Dobra. Następnie kapelusz i kostium. Flaming za pięćdziesiąt złotych. Tęcza za sześćdziesiąt. Kapelusz i kostium. Tu mamy kapelusz. Tu była nuta. No widzicie, wszystko się znajduje. Lody, delfin. Delfin jest, lody, no wszystkie symbole się powtarzają, pojawiają. Delfin i lody. Więcej nie widzę. Słońce i okulary. Nic mi to nie mówi niestety. Słońce tutaj jeszcze jest. O, i w ostatniej grze aż trzy razy słońce, ale też to nic nam nie daje. Dobra. I co? Ostatnie dwa symbole? Chmura i piłka i chyba będzie pusto. No nie za bardzo mnie lubi ten Paradiso. Raz dało i teraz piłka była. Chyba wszystko niestety. Tutaj jest pusto. Tak jest. O, dobrze, że akurat wziąłem te dwie za pięć, bo w sumie nie były planowane. Chciałem jakąś inną zdrapkę, ale pani nie miała, więc poprosiłem, żeby dała mi dwie różne za pięć złotych. I proszę, jaki strzał. I love Neon Cash dwadzieścia złotych. No i perełka, pierwszy raz chyba w tej zdrapce pięćdziesiąt złotych, czyli wkład trzydzieści złotych, a ja mam siedemdziesiąt, więc no uważam wynik rewelacja. Tym bardziej, że ten wynik zrobiły zdrapki za pięć, za pięć złotych.
Fajnie, mamy plusik na kolejne drapanie. Ja już Was zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, dużo zdrówka. Cześć.